Moi drodzy, za półtora tygodnia Licealia. Zgodnie z umową z naszego poprzedniego spotkania przyjechałem dzisiaj do Was, abyśmy porozmawiali na temat, jaki, jak, jak zaawansowane jest przygotowanie licealiów, jaki jest Wasz plan, jeżeli chodzi o przebieg licealiów, to, co sobie ustaliliście w, w drodze spotkań, spotkań roboczych, jak ma wyglądać, jak ma wyglądać ta impreza, jak ją sobie wyobrażacie.
One, daję tobie słońca, one, to mi przypomina, że nie jestem sam, sam.
Licealia jest to impreza kulturalno-sportowo-rozrywkowa. Będzie się działo dużo. Na scenie wystąpią zespoły Obey Your Husband, Edward with Gun, Ulica i gwiazda zespołu z wokalistą Juan Carlos Cano, czyli Enclose.
Bo noc jak ta nie pozwala nam spać.
Są to koncerty, konkursy, występy, pokazy. W tym roku zaplanowaliśmy też bardzo ciekawy wybór mistera i miss licealistów powiatu kraśnickiego. Każdy młody znajdzie coś dla siebie.
Postmoderna, bardzo mizerna, pluje mi pod buty i gra na nerwach. Deszcz ją piciurkiem, otwartym kurkiem, płosząc tym samym każdą maniurkę. Patrzę w to okno, które kiedyś dobrze znałem. Patrzę w to okno, które tak zapamiętałem. Przestrzeń poddasza nie zaprasza, lecz odstrasza. Światło rozprasza, miłość wasza, a nie nasza. Popatrz na mnie, a nie na jego rozbuchane ego.
Nie potrafię gwizdać na dziewczęta.
W Reju już były, w Trójce już były, więc przyszła po prostu kolej na nas. A program imprezy to na pewno będzie bardzo ciekawy. Będą wybory Miss Powiatu, więc wybierzemy najpiękniejszą dziewczynę i najpiękniejszego chłopaka ze wszystkich szkół powiat, powiatu kraśnickiego. Będą różne koncerty, będą konkursy z nagrodami, gry, zabawy. Myślę, że każdy powinien na tej imprezie znaleźć coś dla siebie.
Hej! Zamyślone głowy, nie chcę z wami walczyć.
Planujemy zrobić nawet coś na wzór kącika relaksu, żeby ktoś mógł sobie na leżaczku usiąść, odpocząć, napić jakiegoś napoju, oczywiście bezalkoholowego. Będzie to impreza szkolna, więc...
W tym kąciku też mamy zamiar zorganizować zbiórkę pieniędzy, sprzedając ciasta, sprzedając jakieś kanapki, jakieś napoje w, w celu jakichś takich dobroczynnych zbiórek.
Tak, ma być również promocja zdrowej żywności.
Po, po wyborze Miss i Mister Liceów będzie zespół muzyczny Ulica, bo tak się rozmawiali, że trzy zespoły. Załóżmy, to może być zmiana.
Tak, tak, bo ja bym tutaj wniósł pewne zmiany.
Zmiana, to możecie sobie nanosić, nanosić.
Zaczął mu, zespołem E, w większości, e, w większości składającym się z, e, z młodych osób, e, licealistów, e, czyli Obey Your Husband, potem bym dał wybory Miss i, i potem następne te zespoły rockowe, które nam zostały.
Okej. Pierwszym, który będzie... Mhm.
Zabij w sobie lenia, masz głowę do myślenia, nie do trzymania zanieczyszczenia. Dość tego pierdzielenia, zabij w sobie lenia, zabij lenia.
Mamy teraz masę roboty na głowie. Nie ma jeszcze połowy września, a, a na dziewiętnastego ma być organizowane. Organizacja zaczęła się mniej więcej od początku roku szkolnego i ma masakrycznie duży program i masakrycznie mało czasu.
Mówicie, że jestem winny, bo naruszam waszą przestrzeń powietrzną.
Quémame la china, tron. Saca un papelillo, me preparo un cigarrillo y una china pa'l canuto de hachís. Saca ya la china, tron, venga ya esa china, tron, quémame la china, tron. No hay chinas, no hay chinas, oh.
dziewiętnastego września na terenie obiektów zespołu szkół numer jeden, czyli popularnej Górki, odbędą się trzecie już licealia powiatu kraśnickiego, na które serdecznie wszystkich zapraszam.
Bo noc jak ta nie pozwala nam spać i nie chce kończyć się.